Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj zapraszam Was na mini aktualizację roślin. Odpowiadając na Wasze pytania, tak, ja żyję. Czy mam się dobrze, to jest kompletnie inne pytanie z innej beczki, także nie. <laughs> Naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo pracy miałem ostatnio, dlatego też w zeszłym tygodniu nie było filmu, no i w zeszłym tygodniu też wysyłałem bardzo dużo roślin. Tak, bardzo dużo roślin. Ja musiałem dzwonić do kuriera Orlen Paczki, żeby przyjechał większym samochodem niż tym, co zazwyczaj, bo by się tam nie zmieściły. Także <laughs> wszyscy byli bardzo zadowoleni. Ja również jestem bardzo zadowolony z tego, co ostatnio było. Dziękuję Wam bardzo mocno za złożenie aż tylu zamówień, bo nie spodziewałem się, że będzie na serio aż tyle zamówień. Większość roślin się nie wyprzedała w mig, oprócz może tam kilku, dwóch roślin. No, oprócz może tam dwóch roślin, ale kolejne rośliny już są w drodze. Już mam majówkę zajętą. Tak. Już mam majówkę zajętą, bo kolejne rośliny przychodzą. Tym razem po nie nie poje- poleciałem osobiście ze względu na to, że nie znalazłem na to czasu. Znowu. Na serio. I ten tydzień, co ostatnio był, i poprzedni, i ogólnie kolejne tygodnie, jakie się zapowiadają, to zapowiadają się u mnie pod jednym wielkim brakiem czasu, ale tak zadzwoniłem do hydroponicznej dżungli, to jest po prostu normalne. To jest norma. Śmiech przez łzy, ale powiem Wam, że w tym momencie jest bardzo dużo rzeczy, które się u mnie nawarstwiło. Jeszcze przed majówką muszę mieć dwa projekty prawie że skończone. Jeden to w ogóle skończony by wypadało mieć na studia. Mogę Wam powiedzieć, że to jest ten, który powinienem mieć skończony, to jest odnośnie... Ha, ha, ha. Jaki, jaki to jest przedmiot? To jest przedmiot zaawansowane konstrukcje geotechniczne, a projekt dotyczy budowy komory startowej maszyny T B M. Ała. I po co mi to? Ale nic, no chciałem, chcę magistra mieć, to chcę magistra mieć. No nic. Yy, także bardzo ciekawe projekty mnie czekają. Drugi to jest pomiar wilgotności, pomiar wilgotności ścian w budynku, także to jest naprawdę bardzo przyjemny projekt. Jest dobrze po prostu. Na studiach powiem Wam, że jest dobrze, nie mam żadnych tyłów i wszystko idzie w dobrym kierunku i miejmy nadzieję, że tak to zostanie. I żeby było tylko i wyłącznie jak najlepiej. Także studiami się już nie zajmuję, przejdźmy do roślin, bo one są tutaj najważniejsze, co nie? Także kolejne rośliny będą przychodziły, kolejne dostawy są zaplanowane, będziecie się o nich dowiadywać, jak tylko będę wiedział, kiedy dokładnie one są.
Pierwsze informacje to na pewno będą na stronie, bo to jest pierwsza informacja, jaką rzeczywiście będę zmieniał. To jest baner na stronie sklepu, bo aktualnie dostawa jest zaplanowana na maj, jednakże nie wiadomo jeszcze kiedy dokładnie. Jeżeli chodzi o to, kiedy jakiekolwiek doniczki wrócą znowu na stan, jeżeli się wyprzedały, to są, do mnie, y, są dla mnie dwa transporty aktualnie w drodze. Powinny być już załadowane, y, odebrane od dostawców i zmierzają do Chengdu i z Chengdu będą już koleją szły do Polski. Także bardzo prawdopodobne, że to jest albo ostatni dzień maja, albo sama, sam początek czerwca. Także jeżeli komukolwiek odpisuję, to zawsze odpisuję, że to będzie na począt-, że to będzie albo na początku czerwca, albo w czerwcu, albo jakoś tak. I to, co mogę Wam powiedzieć, maj, sama końcówka, to jest ostatni tydzień, to może to do mnie przyjść, ale ja jeszcze nie zaktualizuję stanów magazynowych, więc w czerwcu te wszystkie doniczki, które się wyprzedały i inne rzeczy, które w międzyczasie się wyprzedały, co ja jestem w szoku, że niektóre doniczki aż tak dobrze zeszły, nie spodziewałem się, to wtedy pojawią się z powrotem dostępne. Yy, I tyle. To jest z takich aktualizacji. Czy coś więcej? Powiem Wam tak, planowałem, żeby w maju zrobić w ogóle jakiegoś live'a. I planowałem to zrobić mniej więcej w majówkę. Ale jak ja widzę, ile rzeczy mi się nawarstwiło, te, które powinienem nadgonić przed y, znowu pójściem na studia, bo majówka to się zaczyna w czwartek, piątek, przynajmniej mam wolny w końcu, to no nie wypał, na pewno nie wypał. Także kiedyś na pewno live'a jeszcze zrobimy przed tym, jak polecę do Indonezji i tam będziemy robić live'a. I to jeszcze sprzedażowego. I już jestem prze-, tym przerażony, a mój dostawca bardzo podekscytowany. Tak, fajnie będzie. Także kolejne dostawy z Indonezji też się bardzo ciekawie zapowiadają. A jak jesteśmy przy Indonezji, już Was nie mogę po prostu chyba zbyt dłu-, aż tak długo trzymać. Za chwilę jakieś rośliny muszę tutaj w końcu pokazać, ale jest na co czekać, bo musimy zobaczyć te traumatofilum, które stoją za mną, a jeszcze kolejne idą do mnie. Ała. Yy, to pojawiła się nowa zakładka u mnie w sklepie, rośliny na zamówienie. No i te rośliny na zamówienie, oczywiście link będziecie mieli do st-, do sklepu w opisie filmu. To jest taka zakładka, gdzie możecie zapytać o jakąś roślinę. Ja Wam wtedy dos-, daję ofertę, jak ją można sprowadzić. Jeżeli nie wybierzecie transportu, to ja oczywiście przyjmę, że to będzie transport zbiorczy, czyli tańszy. Ale jest też możliwość transportu indywidualnego, jeżeli to miałby być, yy, na serio wielka roślina albo na serio droga roślina, to ja tę roślinę na sto procent znajdę. Chyba że no <laughs> to będzie na przykład Monstera Burle Marx Flame Variegata, choć tego też jest trochę rzeczy. Ale no kto by chciał roślinę za kilkanaście tysięcy euro, czy dolarów, czy coś.
Naprawdę nie wiem po co to. No ale nic. Także pojawiła się taka nowa zakładka, gdzie możecie zapytać o konkretne rośliny. Ja Wam wtedy taką ofertę przygotowuję w ciągu około tygodnia, no może to się wydłużyć, skrócić. Zazwyczaj są to konkretne rośliny i później one mogą być do Was wysłane w formie importu specjalnego, czyli bezpośrednio bez aklimatyzacji. Później, jak tylko przylatują, mogą być do Was wysyłane. No i import zbiorczy, no to transport zbiorczy, no to wiadomo, że zanim y, jakikolwiek transport nastąpi, no to musi minąć trochę czasu, chyba że się akurat wszczelicie. Coś takiego, że już za powiedzmy dwa, trzy tygodnie już y, jakiś transport jest zaplanowany, że ma być. No a tak to dlaczego tutaj coś lata? No to trzeba poczekać między jednego a trzy miesiące zazwyczaj. No i transport indywidualny, no to czas oczekiwania, no to jest około miesiąca, żeby wyrobić świadectwo fitosanitarne, jeżeli to ma być w ogóle roślina sprowadzana z Indonezji, z Tajlandii, z Filipin, skądkolwiek. Także to jest szczególnie dla takich roślin, które należą do strefy droższej, bardziej wyszukanej lub ktoś chciałby na serio multum roślin, czyli powiedzmy nie jedną, dwie roślinki małe, tylko powiedzmy takie pięć roślin, cztery rośliny w granicach kilkuset złotych. No to wtedy coś takiego to jest już na serio bardzo dobre, dlatego że inaczej koszty jednostkowe dla takiego transportu będą zbyt, zbyt duże. I tutaj mówię o transporcie zbiorczym dalej, bo transport jednost- indywidualny to jest w ogóle inne coś. Także coś takiego się pojawiło. Mam nadzieję, że będziecie z tego rozsądnie korzystać, bo jeżeli z tego nie będziecie rozsądnie korzystać, no to coś będzie trzeba innego wymyślić. No nic. Także co? Przejdźmy do tego, co się tutaj w ogóle zmieniło. Ja nawet nie wiem, która jest godzina. I ja nawet nie wiem, ile minut gadam, ale mam, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Także przejdźmy do aktualizacji roślinnych. I pierwszą rośliną, którą chciałbym Wam pokazać, to jest właśnie te thaumatophyllum, może w ogóle dwa thaumatophylla. Przejdźmy sobie tutaj, tu, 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 tu. Także to coś to jest jedno wielkie, nie wiadomo co. I ciekawe, czy mnie teraz w ogóle słychać, no ale nic. I chcę Wam pokazać najnowsze liście, jakie on tutaj wypuścił. Patrzcie, jakie to jest cudowne. No, czyż to nie jest cudowne? Ten jest może mniej urodziwy, ale dalej coś tam widać, że jest wariegacji. No, pod światło może tego nie będę pokazywał, no ale ten jest cudowny. Ten jest cudowny. I zobaczmy, czy coś nowego tutaj idzie, bo tak to bardzo szybko rosną. Ale nie widzę w tym momencie, żeby coś rosły. O, ale no, cudowne są te liście. A jeżeli chodzi o tego Thaumatophyllum Angela chyba, no to widać, że tutaj nowy liść, nowy przyrost będzie szedł. Jak ja się cieszę, że tutaj w ogóle coś idzie. Dlatego, że dostawca mnie poinformował, że ta akurat roślina bardzo wolno rośnie. Ale widać tutaj, że tak powiem, pochewkę, widać, że coś nowego będzie tutaj szło. A tutaj widać tego pod, tą potrójną krzyżówkę, że tak powiem, najnowszego liścia.
No, cudo po prostu. Cudo, cudo. I będzie szedł nowy? Będzie szedł nowy. Patrzcie, tu, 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 tu. Jest. Będzie szedł nowy liściu. Będzie szedł nowy liściu. Ładnie to się w ogóle zakorzeniło. Ładnie się zakorzeniło. Także to są, że tak powiem, te moje dwie krzyżówki. Trzy krzyżówki. <laughs> Ja już nie potrafię liczyć. Także tak, to są te trzy krzyżówki. To jest główna krzyżówka, którą wam chciałem pokazać. No i oczywiście kosik tam też sobie stoi. Ładny kosik. Nie będę go aż stamtąd ściągał. Tam widać, że jest minimalnie jeden liść przyżółknięty, no ale co tutaj dużo mówić. Patrzcie, jaki ładny kos. No, cudowny. Także ja już to sobie odstawię. Tylko niech ja jeszcze wezmę sobie, o. Bo oczywiście to na statywie nie stoi, to się wszystko chwieje. Także te rośliny są na serio super. I nie obawiajcie się, jeżeli takie wielkie rośliny miałyby być transportowane. Oczywiście one do paczkomatu, Orlen paczki czy jakiegokolwiek boksa to one nie wejdą. To już jest tylko kurier. Ale tak wielkie rośliny, no, no powiem wam, tak fajnie znoszą transport. Zobaczymy, jak teraz będą znosiły kolejny transport, bo kolejne do mnie idą. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. A jak będzie dobrze, to one będą się tylko i wyłącznie częściej pojawiały tutaj w filmach i możliwe, że kiedyś te trafią do sprzedaży, no bo inne są już, że tak powiem, sprowadzane z myślą o tym, że one powinny trafić do sprzedaży. Teraz jak ja tak patrzę, to jestem troszeczkę przekrzywiony. Czy da się to jakoś naprawić? O, o. Będzie lepiej? Mam nadzieję, że będzie lepiej. Mam nadzieję, że nie jestem aż jakoś zbytnio prześwietlony. Coś tam wszystko dobrze widać. No, jest git. No. Także pokażę Wam teraz rośliny, których jeszcze w ogóle nie pokazywałem, bo są to syngonia. Po miniaturce moglibyście zobaczyć, że to są syngonia. Dlatego, a właściwie to jedno syngonium. Jest ono podpisane tutaj. A teraz y, ja wyjdę na osobę nieznającą roślin, dlatego że ja kompletnie nie pamiętam, jak ono się nazywało. Chyba ono się nazywało Brown Lava, ale na sto procent Wam je podpiszę. Chyba że na szybko bym coś znalazł. Także to jest syngonium, które kiedy, y, niedawno do mnie przyleciało. A niedawno to znaczy w lutym. Dla mnie to jest dalej niedawno. I zobaczcie, jak ono wygląda tutaj. Tak wygląda jedna roślinka. O. A zobaczcie, co się dzieje z drugą. O tak wygląda w tym momencie.
Także yy, takie dwie sztuki do mnie przyleciały, kiedyś je będę musiał rozmnożyć, później przeznaczyć do sprzedaży, dlatego że powiem Wam tak, import syngoniów, szczególnie tych bardziej takich wyszukanych, kolekcjonerskich, typu coś takiego, nie jest szczególnie opłacalny. Naprawdę, on nie jest szczególnie opłacalny, dlatego muszę bardziej pomyśleć o rozmnożeniu tego, yy, rozmnożeniu, żeby tego było więcej, no i później dopiero pomyśleć o sprzedaży tych roślin. Bo takim, że tak powiem, szybką aklimatyzacją i sprzedażą, no to w przypadku syngoniów, no to nie jest to coś, co yy, byłoby ok. No po prostu nie byłoby to zbytnio opłacalne, a ja też muszę myśleć o tym, żeby firma zarabiała. Bo inaczej to jak miałbym się tutaj utrzymać? Także takie syngonia kiedyś pewnie trafią do sprzedaży, ale spójrzcie na to, jak one cudownie wyglądają. Nie wiem, dlaczego w ogóle to takie liście wypuściło. U mnie syngonia stosunkowo dobrze rosną. Wydaje mi się, że nawet okej się zaaklimatyzowały. A dlaczego kupuję właśnie z Indonezji te syngonia albo z innych krajów, a nie gdzieś w Europie ich szukam? Dlatego, że tam po prostu jest ich więcej i mogę ich więcej sztuk kupić, żeby więcej sztuk rozmnożyć, żeby więcej sztuk później sprzedać. O to głównie chodzi. Tutaj nie chodzi o to, że tu na przykład w Europie bym je kupił taniej i, i hurtownicy raczej ich nie mają. Po prostu hurtownicy ich nie mają i byłoby mało sztuk ich dostępnych. A tak to mogę ich trochę więcej zawsze sprowadzić. Żeby wasze zapotrzebowanie, <laughs> żeby właśnie wasze zapotrzebowanie zaspokoić, choć wasze zapotrzebowanie to jest też czasami na serio niesamowicie duże. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy aglaonemę Siam Jade Variegaty. No cudo, ale powiedzcie mi, to jest prawie że samobójca. No to jest prawie że samobójca. Spójrzcie tylko na to, jak to ma wiele, <laughs> wiele białego. Szczególnie na najnowszych liściach ja nie wiem, jak to się utrzymuje. Jeżeli chodzi o korzenie, no to... O, będzie? Będzie sfokusowane? Jest sfokusowane. Nawet okej, jeżeli chodzi o korzenie. W końcu rosną nowe korzenie, ale jeżeli chodzi o biel, która tutaj występuje, no to można by powiedzieć, że samobójca. Nie wiem, jak z tym szczerze by było. Co my tutaj mamy? Coś, co nie wiem, kiedy by trafiło do sprzedaży, bo to, powiem Wam, że miało dużo więcej, <laughs> dużo, dużo więcej liści, jak do mnie przyszło. A co to jest? Nie wiem, nie wiem. No. Także spójrzcie. To jest Hoya pachyclada albo marginata. Jeżeli ktoś by tego nie rozpoznał. Powiem Wam, że ilość roślin, jakie te rośliny tracą podczas importu, to, to jest jakieś szaleństwo czasami. Nie wiem, jak to jest możliwe, że one tak dużo tracą, ale pamiętam, że ja kiedyś też miałem lakunosy, które bardzo dużo te liści traciły podczas importu. Całe wielkie sadzonki szły po prostu, że tak powiem, na zmarnowanie. Dlatego, że <laughs> lakunosy jeszcze u mnie bardzo rzadko są dostępne.
Bo dalej się uczę tego, jak je importować, ale zobaczymy. Dlatego, że te trochę straciły liści, ale widzę, że stożek wzrostu w ogóle tutaj ruszył w przypadku tej hoi, yy, tej hoi pachyklady albo marginaty. Co z tego, że pamiętam nazwę i tak musiałem spojrzeć. Także kiedyś na pewno hoje pachyklady albo marginaty będą dostępne. Czy to się stanie w ciągu najbliższych miesięcy? Na pewno nie. Ale chciałabym Wam po prostu pokazać w dzisiejszym filmie takie rośliny, które kiedyś importuję i kiedyś importowałem, będę importował i kiedyś na pewno u mnie będą dostępne, bo nie jest to film po prostu z najnowszą dostawą, a chcę, żebyście również patrzyli, zobaczyli, jakie ja rośliny posiadam, jakie piękności czasami u mnie są, że tak powiem, ukryte, bo nie chcę, żeby niektórzy myśleli, że o, za chwilę trafią do sprzedaży. Także teraz Wam ewidentnie mówię, tylko niech się sfokusuje, że ta roślina nie trafi do sprzedaży w przeciągu najbliższych kilku miesięcy, no to, to, to jest tak spokojnie. Czasami importy też nie idą idealnie. Tutaj teraz wyciągnę taką roślinkę, dlatego że to jest Florida Beauty z tortumem. Najnowszy liść już nawet ładnie wygląda, ale ta roślina straciła spokojnie z dwa trzy liście podczas importu, ale spójrzcie tylko na ten najnowszy. To jest Philodendron Florida Beauty skrzyżowany z tortumem. Mam oczywiście też już sadzonki, które niedługo będą do sprzedaży. I teraz nagle się zmienia tematyka filmu. Pięknie. Także tutaj mam sadzonkę, która kiedyś będzie do sprzedaży, jak tylko się zakorzeni. I też to jest Florida Beauty z tortumem. O, to jest akurat szczyt Wam w tym momencie pokazuję. I mam nadzieję, że on jakoś będzie rósł. Także spodziewajcie się, że może on się pojawić w kolejnej dostawie. A kiedy kolejna dostawa? Końcówka maja. Wydaje mi się, że to będzie na serio dobry pomysł, żeby to była końcówka maja. Są też rośliny, które trafiają do sprzedaży, ale powiem Wam, że no trudno byłoby się z nimi rozstać i ceny ich też nie są bardzo niskie. Gdzie tutaj jest? Tutaj mamy na przykład Anthurium A O S Variegated z B C. No czyż to nie jest cudowne? To jest A O S Variegata z B C. Mam też inne roślinki, za chwilę tam przejdę do tyłu, żeby Wam pokazać. Tam mam między innymi Anthurium Manga Variegated z, z czymś skrzyżowane, chyba z krystaliną, ale jeszcze to muszę zobaczyć. No czyż tutaj ilość tej wariegacji nie jest cudowna?
No powiem wam, że na te, tego typu rośliny nie potrafię się napatrzeć. One są po prostu cudowne. I nie mogę dalej wyjść z podziwu, że ja je sprowadziłem do siebie. No cudo. To jest akurat cudo. To cudo musimy odłożyć. I niech ja tylko przejdę sobie do tyłu, żeby coś wyciągnąć. Okej. Jesteśmy tutaj. To, co mam tutaj, oczywiście musiałem się pięknie pobrudzić, to jest Anthurium pedadradiatum variegata. Tutaj widzicie, że macie obcięte liście niestety, ale spójrzcie na te listki. No cudo. <laughs> Anthurium pedadradiatum variegata, no. Nie wiem, co o nim powiedzieć. Idealnie piękne czasy liście i jeszcze cudowna wariegacja, która przypomina taką aurę z połączeniem z green on green, coś w ten deseń. Niestety powiem wam, że źle znosi transport to pedadradiatum variegata. To trzeba przyznać, ono źle znosi transport. Ale nie mogłem go nie zabrać wtedy. Szczególnie, że był już opłacony, no to no nie mogłem go nie zabrać. Jakbym go zostawił, no to co by z nim było? Nie wiem, co z nim by było. Tam mam jeszcze dwie roślinki, tylko niech ja tą to odłożę. Nie, tutaj. Okej, mam nadzieję, że się nic jemu nie stanie. Tutaj mam Anthurium clarinervium variegata. Aktualnie nie specjalnie dobrze zniosło transport. Także to jest liść, który przetrwał transport. O, ten piękny listek. O. Ten piękny listek przetrwał transport i idzie pierwszy nowy liść. Dlatego, że tutaj mamy też coś takiego. <laughs> No, no niestety. Tak czasami bywa. Spójrzcie na to, jak to wygląda. Także Anthurium clarinervium, clarinervium variegata. O, i nowy listek będzie się pięknie wybarwiał. No i mówiłem wam, że pokażę wam też coś takiego malutkiego, cudownego. Także to jest Anthurium magna, magna variegated z Dressleri. Też z wariegacją, także no nie było sposobu i oczywiście widzę, że tutaj coś się z listkiem stało. Okej. Już, już nie ma. Także tak ono wygląda. Cudowne są te rośliny, co tutaj dużo mówić. No, tak się zastanawiam, czy jeszcze jakąś roślinę powinienem wam pokazać. Okej, okej, okej. Jeszcze jakąś może znajdę.
Okej, mamy. I to będzie już ostatnia roślina, przysięgam wam. I oczywiście wziąłem niepodpisaną roślinę. Czemu tak musi być? Okej. Tutaj mamy Scindapsusa Bakudapati. Ten akurat jest troszeczkę mniejszy niż tamten poprzedni, co go chciałem wziąć, ale i tak będzie go pięknie widać. Scindapsus Bakudapati. Tutaj widzimy na przykład jak po transporcie. Niestety czasami niektóre liście tak mają, ale spójrzcie tylko, jak on pięknie wygląda. A ziemią czasami też może niestety być ubrudzony, dlatego że tutaj nad nim stoją rośliny, które są w ziemi. I nie mają, że tak powiem, na dole nic, także czasami się on sypie. Także Scindapsus Bakudapati. Czy to nie jest cudowne? O, naprawdę piękny jest ten Scindapsus. Także Scindapsusy też mogą być na serio cudowne, też mogą być, no nie wiem, co tutaj innego powiedzieć. Scindapsusy są na serio bardzo fajnymi roślinami, łatwymi w rozmnażaniu i et cetera, et cetera, et cetera. Ale z Indonezji jak się je sprowadza, to niestety nie należą do najtańszych, dlatego zazwyczaj trzeba coś z nimi podziałać i je porozmnażać już tutaj w Polsce. Także dziękuję Wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu. Bardzo dużo roślin Wam pokazałem. Pokazałem Wam takie rośliny, których no nie pokazywałem bardzo, ale to bardzo dawno. Szczególnie, że no te rośliny ostatnio na pewno w Indonezji widzieliśmy. No i pewnie w filmach, jak Wam pokazywałem w międzyczasie, też mogliście je zobaczyć gdzieś tutaj w tle lub coś ten deseń, ale nigdy Wam tak bardziej z bliska ich nie pokazywałem. Ja jestem na serio zadowolony, jak tutaj te wszystkie rośliny się rozwijają. Mam nadzieję, że będą się tylko i wyłącznie lepiej rozwijać i za chwilę przychodzą do mnie kolejne rośliny, ja nie wiem, gdzie je wcisnę. Także dziękuję Wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was bardzo mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!